Skoro rozmawiamy po meczu z G K S-em Tychy, no to samo przez się się rozumie. Tyszanin, zawodnik, który bardzo grał długo tutaj w G K S-ie, dzisiaj wywozi stąd trzy punkty i, i tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko tego celu, który gdzieś tam od początku sezonu nam przyświeca.
No na pewno tak. Bardzo się cieszymy z trzech punktów, że wywozimy ciężki teren. Też G K S jest wiceliderem. No jakby nie było, jest to rywal w walce o awans, także cieszymy się, że, że zrobiliśmy ten krok, który nas przybliża do tego celu.
Biorąc pod uwagę okoliczności tego meczu, ten rzesiście padający deszcz, to, że wy też tych meczów trochę już w nogach mieliście, no to chyba lepszego momentu na to, żeby otworzyć dzisiaj wynik tego meczu, no to nie mogliśmy sobie wymarzyć.
No tak, fajnie, że tak się ułożyło, że, że gdzieś przed, przed przerwą zdołaliśmy objąć prowadzenie i, i też myślę, że plany G K S-u troszeczkę się zmieniły, bo, bo musieli na nas wyjść wyżej i, i całkiem inaczej ten mecz wyglądał. My gdzieś nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, ale gdzieś dużą część meczu to my graliśmy w defensywie.
W drugiej połowie sytuacja, kiedy padłeś w polu karnym G K S-u Tychy, arbiter, je-, jego, jego wersja wydarzeń była taka, że to była twoja symulka. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Yy, to znaczy, no jakiś tam kontakt był, no może, może nie na tyle mocny, żeby spowodował upadek, ale no sędzia nie zagwizdał, to znaczy zagwizdał, ale w drugą stronę ukarał mnie żółtą kartką i no nic, może jeżeli gdzieś szybciej bym się przewrócił, to może by była inna decyzja, ale nie zagwizdał, dał żółtą kartkę i, i graliśmy dalej.
Teraz niecodzienna sytuacja, można powiedzieć, tak trochę z przekąsem dla piłkarzy Bruk-Betu Termaliki, bo nie gramy meczu w środku tygodnia, tylko cały taki tygodniowy mikrocykl i czeka nas kolejny wyjazd do Opola. Skąd no, może już wracać bardzo wesoły autobus.
No na pewno, no fajnie, że, że ten maraton zakończyliśmy zwycięstwem. No nie, nie ma się co oszukiwać, że natłok tych meczy był spory i, i to zmęczenie gdzieś było poniekąd widoczne w końcówkach spotkań, ale obroniliśmy się, gdzieś dobrze przygotowani jesteśmy i no i mówię, fajnie, że, że zgarnęliśmy te trzy punkty, które naprawdę już bardzo mocno przybliżają nas do, do tego celu, którym jest awans.